Cześć! W czasie tego educastu będziemy rozmawiać na temat pierwszej połowy kampanii wrześniowej. Na wstępie opowiemy o pierwszych atakach wojsk niemieckich, a także zastanowimy się, jak długo obrona granic Polski wytrzymała napór niemiecki. Następnie odpowiemy na pytanie, jak sojusznicy Polski, Anglia i Francja odpowiedziały na atak Niemiec na Rzeczpospolitą. Opowiemy także o decyzjach rządu polskiego w czasie marszu armii niemieckiej na Warszawę, a także o polityce państwa radzieckiego, by następnie skupić się na tzw. bitwie nad Bzurą. Na koniec tego educastu opowiemy, jak rysowała się sytuacja Polski w pierwszej połowie września 1939 roku. Zapraszam. Wojna polsko-niemiecka rozpoczęła się wkroczeniem armii niemieckiej do Polski 1 września 1939 roku. Pierwszy atak rozpoczął się o godzinie 4:45 ostrzałem pancernika Schleswig-Holstein na składnicę wojskową znajdującą się na półwyspie Westerplatte. Rozpoczęto także bombardowania miast polskich i miejsc strategicznych. Wodzem naczelnym Wojska Polskiego był generał Edward Rydz-Śmigły. Pierwsze 3 dni próbowano utrzymać front na granicy polskiej. Obrona jednak po tym czasie załamała się i wojsko polskie zaczęło wycofywać się w głąb Polski. Anglia i Francja, jako sojusznicy Polski, zażądały wstrzymania ofensywy niemieckiej. Kiedy sytuacja się nie zmieniła, 3 września Anglia i Francja wypowiedziały wojnę Niemcom. Armia niemiecka bardzo szybko posuwała się na wschód. Front został podzielony na 4 rejony: północny, pomorski, zachodni i południowy. 7 września skapitulowała załoga Westerplatte. Sytuacja w pierwszym tygodniu rysowała się tragicznie. Dowódcą obrony Warszawy został prezydent tego miasta Stefan Starzyński. Sojusznicy zachodni, mimo że wypowiedzieli wojnę Niemcom, nie podjęli żadnych działań zbrojnych. 12 września doszło do spotkania premierów Francji Edouarda Daladiera i Anglii Neville'a Chamberlaina w Abbeville. Porozumienie pomiędzy nimi dotyczyło wstrzymania jakichkolwiek działań przeciwko państwu niemieckiemu. O tym posunięciu nie zostali w ogóle poinformowani przedstawiciele polscy. Związek Radziecki prowadził niejednoznaczną politykę względem Polski. Z jednej strony ambasador ZSRR w Warszawie potępiał atak niemiecki i oferował pomoc w postaci surowców i sprzętu wojskowego. Z drugiej jednak strony nad granicą polską Związek Radziecki mobilizował ogromne siły.
Oskarżano także w tym czasie Polskę na arenie międzynarodowej o naruszanie obszaru ZSRR oraz gwałty na Ukraińcach i Białorusinach. 9 września armie Poznań i Pomorze przy dowództwie generała Tadeusza Kutrzeby zaatakowały tyły wojsk niemieckich podążających w stronę stolicy. Działania te, nazwane Bitwą pod Bzurą, wstrzymały pochód wojsk niemieckich. 12 września generał Kutrzeba zadecydował o wstrzymaniu natarcia i podążeniu w stronę stolicy. 16 września sytuacja Polski była tragiczna. Większość kraju zachodniej i środkowej Polski była zajęta przez wojska niemieckie, które dopuszczały się mordów na ludności cywilnej i jeńcach. Przykładem tego może być sytuacja z 10 września, kiedy to hitlerowcy rozstrzelali w Bydgoszczy 5000 osób. Rozpoczęła się wielka ucieczka na wschód. Uchodźcy narażeni byli na ataki lotnicze. Mimo chaosu wojsko polskie dysponowało jeszcze armią znajdującą się na wschodzie, która stanowiła połowę sił zbrojnych Rzeczpospolitej. Sytuacja z połowy września, mimo że nie rysowała się kolorowo, nie przekreślała planów dalszej obrony. Kampania wrześniowa rozpoczęła się 1 września o godzinie 4:45 ostrzałem pancernika Schleswig-Holstein na Westerplatte. Wojska niemieckie wkroczyły do Polski od strony południowej, zachodniej i północnej. Obrona wojsk polskich załamała się po 3 dniach. Anglia i Francja, mimo że 3 września wypowiedziały wojnę Niemcom, nie rozpoczęły żadnych działań zbrojnych. Rząd polski rozpoczął ewakuację ze stolicy w nocy z 4 na 5 września. Dowodzącym obroną Warszawy został prezydent Warszawy Stefan Starzyński. Związek Radziecki prowadził niejednoznaczną politykę wobec Polski. 9 września rozpoczęła się tzw. Bitwa nad Bzurą, która wstrzymała pochód wojsk niemieckich na Warszawę. 3 dni później generał Tadeusz Kutrzeba wstrzymał ofensywę. Armia Poznań-Pomorze rozpoczęły marsz w kierunku Warszawy.